Siemano widzowie, dzisiaj gramy Grow a Garden, zostawcie łapkę w górę, tam na dole suba. I dzisiaj gramy z moim bratem, przywitaj się.
Siema.
Widzowie, gramy Grow a Garden. I no, i sadzimy krzaczki, jak to w Grow a Garden. Tu mam coś tam. Jak...
Ej, Oli, ja chyba cię nie mam. Jak ty się nazywasz?
Chuzo.
To jesteś ty? Patrz.
Tak.
No to możesz wyjść i wejść.
Nie. Nie mogę. Musisz wejść w Grow a Garden. Wpisać. A możesz napisać Grow a Garden? G R O W A A G A R D N. Grow a Garden.
Krowa? 64 euro.
Czujesz do mnie?
A co jak nie dołącza?
Nic. Dołączysz?
Byś dołączył ty do mnie.
A to wyjdź teraz. Najwyżej filmu ze mną nie nagrasz.
To wyjdź. A jak to nie będę mógł, to wtedy wyjdziesz.
Może.
Ale nie dołączam już do ciebie.
Chcę wyjdziemy do Ksawcia.
O.
Króliczek.
Ale jestem u ciebie. Siema. Ja idę do swojej bazy.
Siema.
A ja miałem sprzedać, kurczę. O super. Jedynka za ile euro?
Co to jest?
20 euro. Coś takiego.
Dużo kas dostałem.
Ile?
Podoba mi się. Dużo. Nie śpieję tego. Mnie to wkurza. Skibidi toilet. Gdzie ty jesteś?
W swojej bazie.
Swojej?
Już nie. Co? Ej, on ma... Co? On ma kreta.
Gdzie ty jesteś? Nie macie.
Bo jest... Sprzedaję już.
A tu. Dam ci lajka. A ja żadnego lajka nie mam. S?
Jakiego lajka?
Like. Like.
Jak się da lajka?
Trzeba przyjść do bazy.
No przyszłam.
I trzeba tam będziesz miał lajka.
O, masz jednego lajka.
To na pewno nie mam.
Zostawiłem ci.
To dziękuję.
Ja, ten koło nas ma 5 lajków.
No bo ja mu jednego dałem.
A mi?
Też dałem.
Ej, a ja mam 2 lajki. Ej, ja ciekawe, czy sobie można dać lajki.
Nie.
Nie. Mhm.
Pyk. Pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Szybko. Pyk, pyk. Idziemy. Teraz pyk.
Ej, ale ja truskawek nie mogę sprzedać.
Pyk, pyk. Musisz tu sell.
Wiem.
Pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk. Musisz pierwsza. Pyk, pyk, pyk.
O! Ej, a czemu da się tylko pierwszym?
Nie wiem. Spytaj.
Szkoda, że nie można dwa razy tego dawać lajków. A ja nie mam. Ej, już ten bacon.
Dawaj. Dobra. A ja idę do ciebie, okej?
Ej, Oli, no i to bardzo szybko chodź. Patrz, tu jest jakiś portal.
Ewin. Ewin. Ewan. Ewan.
Ej, idziemy tam?
Jestem.
Co tu jest? A już nie chcę tutaj być. Aha. To wiem, jak się teleportuje. 100.
To odbija. Wow.
Ej, a mnie nie podbija. Jestem w swojej bazie i mnie nie podbija.
Piesek.
Ale jak cię podbija? To jest twoja baza?
No.
Nie.
Skąd wiesz? To moja. Patrz. To czemu się na przykład mogę odbijać?
Co? No bo...
To jest moja baza, nie? Patrz, to czemu się mogę odbijać? Oj.
Ja też mogę się odbijać. Od twojej bazy.
To na pewno.
Nie, bo ja widzę, że to jest twoja farma. To posiej w tamtej farmie.
No dobrze, to zaraz zrobię.
No, to nie jest twoja.
Czemu?
No to nie jest twoja.
Nie.
No nie?
No to, a wiesz, że to jest z drugiego konta? Dobra, no to ja idę zasiać.
Mhm. No.
No i zasiałem.
No nie, nie zasiałeś.
Zasiałem.
A wiesz, że ty to wszystko nagrywasz?
No wiem.
Ja powiem mamie i tacie, że mnie oszukujesz.
<laughs> Żartuję, seksowcie. To nie nagra ze mną filmu, no i tyle, no.
Czemu to tak mało daje? To rośnie 3 lata, a mało daje, nie wiem. Te małe sadzonki są najlepsze do teraz. Gdzie ty idziesz?
Nigdzie.
Gdzie? Pufem. 1, 2, 3, 4, 5. 5 wystarczy.
Czego 5?
Czegoś. Sadzonek, wiesz?
Ja wiem.
Widzisz? Ja muszę sobie kupić. Wow, ile kasy. Muszę ukryć Ksawciowi. To jest ta sadzonka, ona jest najlepsza. I to?
Ja mam 4 marchewki, bo mnie na nic więcej nie stać.
No, po co ja mam?
No co?
Poczekaj.
Co to jest?
Pik, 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 pik.
Marchewka?
Wszystko. Ile kasy dostanę?
A co to jest takie duże?
Jeszcze 40.
Marchewka Oli to jest taka duża?
Co?
Tamta to jest marchewka?
To?
Tak.
Chyba jagody, nie? Tu. Tu jest jagoda chyba, nie? Blueberry, no.
Ej, a czemu się nie ustawimy na to? Na polskie. Ja mam Polish, a jest po angielsku.
A wiem, bo akurat w tym to nie można. Ej, a ja kupiłem tą, taką drogą tą.
Kurczę.
Taką drogą sadzonkę. Gdzie ona jest? No tą, gdzie ona jest?
Ja mam wiedzieć? Kurczę, drugie wybrałem. Ile złotych?
570.
96.
Wezmę sobie tą i zobaczymy, czy to... O nie, rośnie. I to będzie znikało, a potem to wykwitnie. Wyrośnie. Pyk, dobra. La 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 la. Tung, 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 siachur. Ja. Czy to są za schody?
Ty to posadziłeś?
No? Nie wiem, żartuję, nie.
Pik, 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 pik. Pik, do sklepiku, pik. Pik. Kasa. I gdzie ty jesteś? Idziemy do mojego brata.
Lengango, liko, liko, li, łacia, lengango, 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 liko, liko, li. Lengango, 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 liko, liko. Oli, a to, o, jak ja tak. Jeszcze 9%. 5.
<laughs>
Ej, a nie mogę tego zabrać.
Bo jeszcze nie jest urośnięte.
No i już było 100%.
Ale to kolejny 100% będzie, wiesz? To kilka poziomów będzie. Pik.
Nie kłam.
No serio! To czemu mi rośnie i nie rośnie? A nie, to są te byczy.
Dalej nie mogę.
No bo chwilę musisz poczekać. A, mama. Chwilę, widzowie.
Ej, Oli, a jak ty sprzedajesz, to to. 14.
Pik, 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 pik.
O 73 dolary dostałam. Ej, faktycznie, to musiało trochę podrosnąć.
Ej, czemu ty masz dwa bambusy?
No to nie są, to są też strawberry.
A skąd oni mają te zwierzaki? To są chyba pety, nie?
Nie wiem, tu są. Ale jak je zdobyć, to tego nie wiem.
Gdzie są?
Nie wiem! Mówię, że nie wiem.
Nie, nie chodzi mi jak je zdobyć.
Te bambusy? Te bambusy?
Nie, no.
No to one są za 800.
Aha, to one jeszcze podrastają, nie?
Mhm. Ja no nie wejść nie umiem.
Ej, a ja tą papryczkę posiałem albo to, albo truskawki, albo to, pomidor i to. One cały czas nowe rosną.
No bo one będą rosły nowe tylko.
Ej, Chuzo. Chuzo mi coś chce dać. O. Już. Mi się już nie chce tak chodzić i tak sprzedawać.
To nie sprzedawaj, tylko najwyżej tam. Teleportuj się.
I ja kupuję na... Ja zbieram na 400. Te jagody, czy co tam to.
Ja idę do ciebie. Co to jest? Co to jest? Ballerina cappuccino.
Ej, tu mamy jakiś sklep sprzedawczy. O nie.
Gdzie?
O co? Konewki! Oli, za 50 tysięcy można kupić konewki. Tam koło mnie.
Gdzie?
Tam, gdzie stoję, to tam są sklepy, a ty nie widzisz. Patrz, patrz na mój tablet. Jak?
Tu nic nie ma.
No, u mnie ma. Są.
Chwila, widzowie, zaraz się widzimy. Już, widzowie, wchodzę. I zobaczymy. 3.
Co masz teraz?
Mam! No.
Idę tam wszystko obczaić.
Ja sobie już obczajałam.
I to, a to masz?
I co?
To.
Pomidor?
Off. I pet. Tu są, tutaj można kupić pety. Za 50 level.
Aha. Ej, a gdzie jest level?
Tu są egg. Tu co jest jeszcze?
Ej, a co to?
Event.
Ej, Oli, ja wiem, gdzie mamy level.
Co? Gdzie?
Pokazać ci?
Gdzie?
Tam w rogu, gdzie się wychodzi. Nie, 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 nie. Widzisz?
Tu?
No.
To nie jest level.
A co?
Nie wiem.
To myślisz, że gdzie jest level?
A ty co masz?
To samo wy.
Widzisz? Nie wiadomo, co to jest. Traktor. Gangstera futera.
Gangsta futera kamionera. Już, nie rośnie mi. Skopałem to, żeby mi już nie rosnęło tak cały czas. 100! Ho, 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 ho. Ten. Blueberry, octopus.
Dobra, widzowie, jeżeli wam się podoba, zostawiacie łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy. A ja wam życzę miłego dzionka i do zobaczenia. Co mówimy widzom Ksawcia?
Elo!
Co mówimy?
Elo!
Ej!
Elo!
Bo mi te krzesło się złoży zaraz.
<laughs> Elo!
Co mówimy?
Siema.
Elo, widzowie.
Nara.